Siemka wszystkim. Dolny Śląsk. No i jazda w terenie. Przejeżdżali my, patrzcie, stary kościół ewangelicki. Gdzie my jesteśmy? W Chełmsku Śląskim. My jesteśmy w Chełmsku Śląskim. Jeszcze wam tam pokażę go z przodu. Oczywiście raczej nie wejdziemy. No ale jak kościół, to i cmentarz. A wiecie, stare cmentarze mnie bardzo interesują. Patrzcie, bluszcz. To, co zawsze mówię. Pokryty cmentarz cały bluszczem. No i stare mogiły. Ludzie spoczywają, patrzcie. Zaniedbane totalnie. Nie wiem, czy tu jeszcze jakiś pomnik uświadczymy cały. O, z tej perspektywy ten kościół. Dosłownie my się zatrzymali i podjechali i nagrywam, bo u mnie czasami filmiki są spontaniczne. Ale on się rozleci, bo dach już bierze. Tutaj jakby wejście z tej strony też dach bierze. Tak tylko na szybko, taka ciekawostka z terenu. Tu macie jakieś elementy. No widać, są groby. O, ja, tu jest coś. Tu jest coś, przynajmniej wam pokażę jakiś motyw. tysiąc osiemset pięćdziesiąt sześć, tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa. No to widzicie, jakie to wszystko tutaj wiekowe jest. Tutaj tak ten wygląda cmentarz. Wkoło. Kurczę. Ale takie miejsca są elektryzujące. Naprawdę. Się tutaj może przejdę. No spoczywają tu ludzie. Tu też jeszcze coś jest. tysiąc osiemset pięćdziesiąt jeden, tysiąc dziewięćset osiemnaście. Tu groby, jak widzicie. Tu wszędzie groby. Czekajcie, wrzut kamery zrobimy. Jeszcze podejdę tutaj. Tam zaś jeszcze coś jest, jakiś nagrobek. Czy to jest zniszczone? Nie, zniszczone była tablica, widzicie tu, ale już jest zrąbano. Dobra, my lecimy dalej. Czyli Zaś wam coś pokazuję. I takie rzeczy trafiacie po prostu jadąc, patrzcie, jadąc w terenie, przemieszczając się i takie rzeczy. I to jest już po obiekcie, wam powiem, po kościele. Drzwi zamknięte na kłódki, zamurowany, okna zamurowane. Tak to z przodu wygląda. No i skończę jak nie jeden obiekt na Dolnym Śląsku. U góry jeszcze jakieś motywy, jakieś coś metalowego. A zarypiaszczo powiem. Pewno plebania była czy coś może. Stary dom do sprzedania pisze. O, tam dziura już nad oknem, widzicie? Kto to kupi? Na sprzedaż zresztą. Mocie. Jak ktoś chce kupić, to macie kontakt. Może kościół też na sprzedaż. O, tu jest super. Kogut. Marcin M B. Zapraszam na kanał Marcina. Patrzcie, ta wieża. Wieża z dzwonami pewno, a dzwonów już dawno nie ma, bo wykradzione. Heh. No zarypiaszcze, no, no powiem wam. Dobra, już idziemy. Heh. Oki, lecimy dalej. Jeszcze tutaj podejdę na schody, jak już Marcin weszedł. Patrzcie, tu są takie schody, a to z tej strony są te schody. Stare schody. Coś tam widać? Podejście.
Widać, ale telefonu nie mogę tego przycelować. Tu będzie.
Ale patrz, jakie zdobienia na tych drzwiach. To są stare jeszcze drzwi, Marcin.
Tu może spróbuj.
Eee, kama. Eee, eee. Nie ma co cyrklować, widzicie. Kłódka na szyfr. Stare zamki. Stare zawiasy. Zdobienia jakie wyprowadzone. Całe drzwi, no super, no.
No. Co tam widzisz? Jakieś klamory są w środku. Tam coś robią, nie? Jakby. Mhm. Hm. Może i go remontują. Patrz, jakie zamki też takie. Lecimy dalej.
Lecimy dalej.
To lecimy dalej. Pozdrawiamy i lecimy dalej. Do następnego. Siemka.